Panie Przewodniczący, ile Bogdan Krzyżankowski czekał na udostępnienie informacji o wynikach kontroli Domu Dziecka w Gdyni przy ulicy Demptowskiej 46?
Dokładnie nie pamiętam, ale były dwa podejścia. Za pierwszym razem została mu przekazana odpowiedź bez załącznika, a później no chyba o miesiąc za długo czekał, o ile się nie mylę. W normalnym terminie jakby dostał za pierwszym razem, to byłoby w grudniu, a dostał 20 stycznia.
Czyli można powiedzieć tak na skróty, że wraca tak zwana głośna sprawa w SOW-u, tak? Proszę nam powiedzieć, jak wy oceniacie wyniki kontroli przeprowadzonej w Domu Dziecka na Demptowskim?
Słuchaczy, czytelników Gazety Świętojańskiej nie trzeba wprowadzać w szczegóły, bo na swoich łamach bardzo szczegółowo żeście prezentowali cały materiał, bez żadnych tam wycięć dotyczący tej sprawy, więc skończyliśmy sprawę tego konfliktu na linii SOW-MOPS w takim momencie, kiedy prokuratura zakończyła śledztwo umorzeniem i oczyszczeniem z zarzutów wszystkich specjalistów ze Specjalistycznego Ośrodka Wsparcia. Sytuacją, że odeszli z pracy, dzisiaj pracują w Centrum Traumatologii w Gdańsku i mieliśmy ostatnie informacje takie, że posłowie na Sejmie Rzeczpospolitej w czasie sesji, na której sprawozdawał Rzecznik Praw Dziecka, zadali kilka pytań dotyczących sytuacji w Gdyńskim Domu Dziecka, w gdyńskim systemie opieki nad dziećmi. Na tym etapie skończyliśmy jakby, na ten moment mamy stop klatkę i co się działo dalej. Dalej się działo tyle, że Rzecznik Praw Dziecka podjął kontrolę, zakończył ją w listopadzie. Protokół dostaliśmy właśnie przed tygodniem z tej kontroli. Rzecznik Praw Dziecka wydał dokument bardzo krótki, lakoniczny, który bardzo dobrze, że w tej sprawie jest taki krótki, bo w tej sprawie nie brakuje komentarzy, opinii, żonglowania cyframi, że tylu a tylu osobom pomogliśmy, tyle i tyle diagnoz przeprowadziliśmy i tak dalej. Wydał bardzo krótki raport, który w obszarze, który nas interesował, Właściwie sprowadza się do takiego, i pozwolę sobie zacytować, do takiego sformułowania. Zastrzeżenia budzi brak specjalistycznej opieki psychologicznej i terapeutycznej. Podejmowane czynności w tym zakresie wydają się być dalece niewystarczające. Wobec dzieci, co do których zachodzi podejrzenie molestowania seksualnego lub innego rodzaju traumy, nie podejmuje się kompleksowej, długotrwałej, skutecznej terapii. Brak ten skutkuje pozbawieniem tych dzieci szansy na ustabilizowanie swojej sytuacji emocjonalnej oraz prawidłowy rozwój. Więc w tym obszarze, który budził wątpliwości wcześniej, Rzecznik Praw Dziecka jako instytucja niezależna, zewnętrzna, której no nie można zarzucić, że kierowała się jakimkolwiek interesem, tak jak do tej pory wszystkim zewnętrznym osobom, autorytetom próbowano przyszyć łatkę, że są nieobiektywni w tym całym sporze. On wydał opinię. Mam nadzieję, że w końcu ktoś, Michał Gut się opamięta i zacznie wdrażać konkretny program naprawczy do sytuacji, do której sam wcześniej doprowadził.
Ale gdyby pan przewodniczący miał określić tak krótko te wyniki kontroli, nie wiem, to było miażdżące, nie pozostawiające złudzeń, nie wiem, negatywne, jakiekolwiek. Proszę coś takiego konkretnego.
Co do tego zagadnienia dotyczącego opieki terapeutycznej, no to jest jednoznaczne określenie, że gdyński system jest dalece niewystarczający, więc wymaga poważnej poprawy. Wiemy o tym, że wcześniej ten system funkcjonował lepiej, że specjalistyczny ośrodek wsparcia był powoli uniemożliwiano mu funkcjonowanie w ramach tego systemu. Efekt był taki, że ci pracownicy odeszli, dzisiaj pracują dla innego miasta. Więc w tym obszarze dotyczącym terapii to gdyński system jest dalece niewystarczający.
Co dalej chcecie zrobić z tą sprawą? Pilnować wykonywania zaleceń przez Urząd Miasta?
Przede wszystkim wiem, że na Komisji Zdrowia sprawa została już poruszona. No, akurat dwóch radnych Platformy Obywatelskiej trzymało rękę na pulsie i wiedziało, że w ogóle ta kontrola trwa, że się skończyła. Reszta komisji nie monitorowała tematu, więc została jakby trochę zaskoczona przez moich kolegów, że już ta kontrola jest zakończona, więc się zapozna z protokołem i no, z tego co wiem, jest obietnica, że Komisja Zdrowia będzie tym się zajmowała, będzie próbowała spowodować, że prezydent ustosunkował się jednoznacznie do tych zaleceń i ustaleń kontroli Rzecznika Praw Dziecka. Nasze oczekiwania są niezmienne, bo ten protokół potwierdził stan, który my Definiowaliśmy pół roku wcześniej. To nie jest jakby nic nowego, tylko nowością jest to, że instytucja zapisana w systemie polskiego prawa, instytucja państwa polskiego potwierdziła te same ustalenia, które po prostu wcześniej były poczynione przez inne osoby.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, czy państwo planujecie jakieś przywrócenie dla radnego Krzyżankowskiego, który no, zapłacił pewną osobistą cenę. To nie chodzi o zaszczyty typu funkcja przewodniczącego w Komisji Zdrowia, ale zamieszanie, jakie było wokół jego nazwiska, które mogło być interpretowane negatywnie, prawda? Czy coś w tej sprawie też chcielibyście zrobić?
Na pewno w żadnym wypadku nie będziemy prosić o stanowisko. To jest poniżej jakiejkolwiek zasad, więc ta sprawa na pewno nie będzie przez nas podnoszona. Natomiast no, ja osobiście uważam, że te osoby, które przyjmowały tą haniebną uchwałę odwołującą Bogdana Krzyżankowskiego, a szczególnie tą część uzasadnienia, to po lekturze tego sprawozdania z kontroli Rzecznika Praw Dziecka, no, niech się chwilę nad sobą zastanowią i może dojdą do wniosków właściwych, czyli tak po prostu po ludzku przeproszę Bogdana Krzyżankowskiego za te zarzuty, jakie sformułowali wobec jego osoby.